E, witam z tej strony Shaggy, a to jest poranek z World of Warcraft. Dla tych, co dawno mnie nie widzieli, przypomnę, że jest to kanał Ciemna Gier- Strona Giercowania, a dawno mogli mnie nie widzieć, bo naprawdę znowu po raz kolejny, ale to już chyba standard, e, nie było e, długo, długo odcinków na moim kanale. Spowodowane to jest oczywiście kompletnym brakiem czasu e, z mojej strony, e, a nagrywam to jak zawsze rekreacyjnie. E, w Słońce mi troszeczkę daje, jest mroźnie i słonecznie, nie wiem jak u was. Zrobię jeden taki fajny, fajne zadanko, jeżeli mi się uda. Zadanko na czas. A jestem w krainie Feralas. Opuściłem S T V, chociaż mam tam parę jeszcze zadań do zrobienia, ale już po prostu mi się tam przejadło siedzenie. Wrócę wam dokończyć tylko te parę questów, które mam do zrobienia. A teraz e, robię sobie tutaj parę zadań. E, powoli, ale skutecznie, jak ja to nazywam, e, tą swoją postać e, leveluję, czyli rozwijam. A teraz e, zadanko czasowe, pięćdziesiąt dziewięć minut. Muszę zabić pięciu alfa samców e, pewnej rasy tutaj e, stworzonek. A uściślając to gnoli. W końcu jakoś może e, uda mi się dobić ten sześćdziesiąty poziom. Znaczy no chcę dobić sześćdziesiąty poziom i wtedy będę mógł się zająć już instancjami P V P. A na razie sobie mm, cały czas leveluję, co też y, sprawia mi dużo przyjemności. Ale już tak po cichutku, po cichutku człowiek chciałby mieć ten poziom wysoki i móc tą swoją postać już dopieszczać, tak? Dobra, tutaj mam zabić pięciu kolesi. Pięciu takich alfa samców, tak? Samców alfa. Gdzieś tutaj się kryją. Ja pamiętam mniej więcej to, gdzie to się znajduje. Jeden będzie bodajże tu. O, jest. Chodź tutaj. A tak.
I lecimy. Numer pierwszy. Zobaczymy, ile ludzi na serwerze. O, osiem tysięcy trzysta, dlatego tutaj ktoś się skarżył wcześniej, że jakieś niewielkie lagi są. Ale to są przerwa świąteczna, tak? Przerwa świąteczna i tych ludzi troszeczkę więcej tu się pojawia. Jak u was minęły święta w ogóle? Dużo i bogato w prezenty? Mam nadzieję, że tak. Nie wiem, czy ta głośność nie będzie za duża i nie będzie wam skakać. Ale może nie będzie tak źle. Dobrze, no, samca numer jeden mamy załatwionego. Zobaczmy, co on tu już w sobie miał. Tutaj chyba więcej nie ma. Dobra, drugi będzie gdzieś tutaj, a trzeci, czwarty gdzieś tam. Z tego, co dobrze pamiętam. Chyba że tu jeszcze jeden będzie. Trapper. Mongrel. No bierz go, piesku. Szarik, co z tobą? Muszę się pofatygować znowu. Kraina piękna, oczywiście, zielona, mglista. No i ta muzyka w tle. To są stare dzieje, tutaj się kurczę, kiedyś było, levelowało i to jednak wszystko, wszystko się człowiekowi przypomina. Widzę, że tu nie ma żadnego, żadnego alfiarza. Nie stwierdzono. Dobra, trudno, idziemy dalej. Wiem, znam jeszcze inne miejsce, gdzie oni przebywają. Tam dokładnie sprawdzimy i zobaczymy.
Hmm, tu też nie ma alfy. Cały czas mnie goni ten czas, tak? I jeżeli tu jest dużo graczy, to może się zdarzyć, że ja tego zadanka nie wykonam. W tej chwili się trzech rzuciło i to na wysokim poziomie, także muszę ścisnąć poślady, jak to się mówi, i mm, spróbować jakoś z tej opresji wyjść, a może być ciężko. Tak, będę musiał się po zabiciu tego kolesia będę musiał się ratować ucieczką. Szarik, chodź tu. Nie daj się zabić. No i dobrze. Ech, dwóch zaliczonych, zostało mi jeszcze trzech. Bandaże to podstawa. Bez tego ani rusz. Dobrze, idziemy. Już chyba zwłok tego kolesia nie będę wydobywał, bo się nie opłaca. Poszukajmy następnego mm, samca alfy. Wśród tych namiotów może będzie. Może ktoś ich pozabijał i... No tak, tutaj ktoś alfę wziął. I tu ktoś alfę wziął i... Kochani, robi się troszeczkę mniej stabilnie. No bo czas mnie goni, a tutaj graczy jest sporo, więc teraz albo trzeba się połączyć, albo za chwilę zginąć. Bo tu widzę, że jeszcze mamy.
Duża konkurencja wyrosła. O, jest alfa. Chodź, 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 chodź. Chodź tu samotnie. Nie chcą mnie inwitować? Ja wam tu, koledzy, pomogłem. Narażam się na to, że zaraz ten aliant przyjdzie i tutaj zrobi mi z dupy jesień średniowiecza. No bo wiecie, Roach na czterdziestym siódmym poziomie. Roache w wanilii w podstawce World of Warcraft. Tak ktoś potrafił grać. Kto wie i kto grał, ten wie, co to znaczy. Jak cię zaatakuje pierwszy i dobrze ogarnia, to już nie żyjesz. A prawdopodobnie on wróci tu po zwłoki swoje, a że ja uczestniczyłem tutaj w jego. No, mam jednego przyjaciela do pomocy, zawsze to szanse na to, że, że przeżyjemy, się zwiększają. Została mi, została mi jedna alfa i zrobione. czterdzieści dziewięć minut. Może tu. Tylko tutaj ten rogal, tak? Ten rogal, ten rogal. Poszukajmy, być może tu jest alfa.
Tu musimy wyczyścić i znajdziemy tą alfę. Gdzie ta alfa? Gdzie ta alfa jest? Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Mogłem sobie pułapkę zostawić na plecy. No i udało się. Kolega widzę też ma don, więc ciśniemy po prostu oddać, tak? Nie będziemy tutaj przedłużać. Oj, tu jeszcze chyba nas jeden. Ale to uciekamy. Find dead i do przodu. Czyli tu widzę miało, miało chyba więcej osób problemy z tym y, Rogue'em. Tutaj gankował. Ale wspólnymi siłami jakoś się udało mm, tutaj zrobić to zadanie. I chyba go też yy, natłuc na tyle, że chyba zrezygnował z dalszego yy, bicia tutaj ludzi. Dobrze, rozwiązujemy party. Oddajemy zadanko. Udało mi się ładnie w czasie wyrobić. W sumie piętnaście minut. Całe mi to zajęło. Już sobie wyłączę. Jakaś nagroda by się przydała. Ta nagrodą będzie po prostu następne zadanie.
Muszę jakieś plany tych gnoli znaleźć. Hmm, hmm, hmm. Dobrze, kochani. Ale to już jest e, zadanie na następny film. Krótko. Mm, dziś... Oj, mikrofon zmasakrowałem. E, krótko dziś e, w World of Warcraft, bo takie filmy chyba lepiej się oglądają. Napiszcie, co u was słychać. Dziękuję wciąż za oglądanie mojego kanału dla tych osób, które są najwytrwalsze. No bo nie oszukujmy się, zbyt wiele filmów u mnie nie ma i też zbyt często się nie ukazują, dlatego bardzo podziwiam te osoby, które ze mną nadal są, chcą oglądać. A będę się starał oczywiście wrzucać w miarę możliwości filmy, ale niczego nie obiecuję, tak? Póki co się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tymczasem barem lasem, trzymajcie się, hej!